Kurde, nie wiem.
Masz.
Xayoo. Zabawny. Jest zabawny. Uważam, że jest zabawny.
Jednym słowem, tak?
Tak, jednym słowem.
Okej, okej.
Holak to na przykład Sobel, bo on wygląda kurwa jak Sobel.
Tylko to nie epitet, nie?
Soblowy.
Okej.
Okay. Siedzi u góry jak coś, to pogadasz z nim później.
Zajebiście. Akurat jestem fanem Sobla. Japczan napierdala, bo ta walka z bonusem była dosyć mocna.
Okej.
I w sumie tak, żeby znać kogoś, żeby móc jakoś nazwać jednym słowem, to chyba tyle.
Okej, czyli aktualnie, jeżeli chodzi o XAYO Industries, które jest dość duże, jeżeli chodzi o liczbę.
A gdzie Luki?
No, właśnie o to mi chodzi.
Jakoś totalnie jakby nie jestem zaznajomiony z jego postacią.
Ja pierdolę.
Wybacz Twitch.
<laughs> Okej.
Wybacz Luki.